Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Na wieki wieków.
Amen.
Amen.
Ksiądz Jakub Kozak.
Joanna i Mariusz.
Witamy bardzo serdecznie w kolejnym spotkaniu w naszym programie, który jest zachętą do udziału w duszpasterskim programie Kościoła dla rodzin i dla małżeństw Wierzę w Kościół Chrystusowy. Dzisiejszy temat jest tematem, myślę, bardzo ważnym, który dzisiaj jest rozpatrywany troszeczkę jako pewna forma aktywu, można powiedzieć, aktywów, który mamy my jako ludzie. Temat jest bardzo prosty. Masz czas. Dzisiaj często, kiedy myślimy o różnego rodzaju zasobach, umiejętnościach i zdolnościach, niektórzy myślą o czasie jako o pewnym, no właśnie, o czymś takim, o jakimś zasobie, który możemy gospodarować, a nasza myśl dzisiaj idzie raczej w tą stronę, że czas jest też okazją i czas jest narzędziem i sposobem do wyrażania miłości. Błogosławiony Stefan Kardynał Wyszyński mówił, czas to miłość. Macie czas? <laughs>
Po ludzku można by było powiedzieć, że nie mamy, jak wszyscy, że doba jest za krótka, że fajnie by było, gdyby dało się ją rozciągnąć.
I często się ją rozciąga.
Tak, natomiast okazuje się, że jeśli na czymś nam bardzo zależy, to na te najważniejsze rzeczy czas się znajduje. O tych najważniejszych rzeczach mam tu na myśli właśnie relacje z Panem Bogiem, ten czas na spotkanie z Nim w Słowie Bożym codziennie rano, kiedy zasiadamy z Pismem Świętym na kolanach indywidualnie, ale blisko siebie, jako małżonkowie, siedząc od siebie najwyżej 2 metry i w tym czasie spotykając się i budując relacje z Bogiem. A potem często dzielimy się swoimi refleksjami na ten temat, co dzisiaj usłyszałem od Pana Boga. I to jest coś, co nas bardzo zbliża, przybliża do Pana Boga, buduje właśnie naszą z Nim miłość, a jednocześnie zbliża też również nas jako małżonków.
Tak, bo jako małżonkowie przyrzekaliśmy sobie sakramentalną taką jedność i trwanie ze sobą i zgodziliśmy się obydwoje na to, że ten czas rzeczywiście będziemy spędzać razem.
Z Panem Bogiem i tak rzeczywiście to robimy, ponieważ każda nasza chwila jest wspólna. Wiele osób nam się bardzo dziwi, że te wszystkie sprawy staramy się ogarniać wspólnie, razem, a nam sprawia to wiele radości, wiele satysfakcji. Każdego dnia bardzo dziękujemy Panu Bogu za każdą taką chwilę. Przeżyliśmy razem wspólne 3 porody, co było też, bardzo nas to zjednoczyło. Nasze wychowanie dzieci, praca zawodowa, wszystkie te sytuacje rzeczywiście bardzo nas jednoczą, ale to, co już Mariusz powiedział, tak naprawdę postawiliśmy w swoim życiu też na to, żeby oprzeć naszą relację na relacji z Panem Bogiem, która rzeczywiście jest dla nas bardzo ważna i istotna.
No i właśnie, chociażby wybraliśmy taką wspólnotę, wspólnotę domowego Kościoła, która również pomaga nam razem, blisko siebie zawsze być i się formować. Nie ja sam udaję się na jakieś spotkanie, nie Asia sama, tylko jesteśmy tam razem. I to wszystko, to nasze przebywanie, nawet te codzienne czynności, takie przyziemne, domowe obowiązki, które codziennie każdy z nas wykonuje, przyczyniają się do tego, że my ten czas wykorzystujemy do tego, żeby razem, będąc w tych obowiązkach, przybliżamy się do siebie. Jest to okazja do tego, żeby ze sobą porozmawiać, żeby opowiedzieć o tym, co dzisiaj się działo w naszym życiu, może w jakiś sposób się pocieszyć albo po prostu poinformować się i poczuć taki po prostu zrozumiany przez współmałżonka. I to ten czas jest bezcenny, a wydaje się taki zwyczajny, prozaiczny i taki po prostu złożony z takich tysięcy chyba już można powiedzieć w naszym związku małżeńskim właśnie zdarzeń. Można powiedzieć nic wielkiego, a tak naprawdę kiedy podsumujemy te wszystkie lata, widzimy, że to nas bardzo do siebie zbliżyło, bardzo zbudowało naszą miłość małżeńską.
Bo to chyba też tak jest troszeczkę, że nawet wtedy, gdy się wydaje, że ten czas jest marnowany, nic się nie robi takiego konstruktywnego, ale jednak się razem go marnuje, to tak naprawdę to jest inwestycja chyba, nie? W wychowaniu może z dziećmi czasami jest tak, że gdzieś czasami rodzice boją się poświęcić i może mamy takie czasami myślenie o czasie, że to musi być niezwykle produktywny, z jakimś efektem od razu, najlepiej policzalnym jeszcze mierzalnym w jakiś sposób, tak? I wtedy ludzie mają satysfakcję z takiego czasu.
A może trzeba się czasami nauczyć po prostu tak marnować razem <laughs> czas. I chyba to jest, tak, i to jest chyba takie też wspólne budowanie czasu, czy tak przed Panem Bogiem, czy w rodzinie, czy nawet przy zabawie gdzieś.
Wspólnie.
Pamiętam gdzieś z domu mojego rodzinnego takie momenty wspólnego marnowania czasu, tak szczerze powiedziawszy, i to są takie momenty, w których, no, które dzisiaj pamiętam jako momenty jakiejś jedności w rodzinie z rodzicami. Szukamy czasu. Szukamy czasu. Są tacy ludzie, którzy zawsze mają kupę rzeczy w swoich kalendarzach. Mamy mnóstwo rzeczy do zrobienia. Cały czas się dokąd śpieszymy, jakieś spotkania, telefony. Na wyciągnięcie w smartfonie mamy właściwie kontakt z całym światem i dużo rzeczy nam ten czas zabiera. A może dzisiaj warto wziąć odpowiedzialność za czas i chcę was do tego zaprosić, abyście zobaczyli, że dostaliście od Pana Boga czas. Mam czas i czasami, jeżeli się wydaje, że nic nie możemy dla siebie zrobić już więcej, nie ma żadnego, może, nie wiem, psychologa, jakiejś pomocy specjalistycznej, nikt z zewnątrz, to może warto w tym życiu rodzinnym zacząć od tego, żeby wygospodarować i razem przeżyć z sobą czas i dać też ten czas Panu Bogu. Macie czas? Jak u was jest z tym czasem? Czy łatwo jest tym czasem zarządzać? Zachęcamy was do tego, abyście w tych naszych spotkaniach również brali udział, aby pod tymi filmikami być może jest taka możliwość przecież, można komentować to, czego słuchacie tutaj. Zachęcamy do tego, aby stało się to miejscem dzielenia się tymi przeżyciami, tymi treściami, o których my tutaj mówimy, dzieląc się, ufamy bardzo głęboko, że one pomagają przynajmniej zwrócić uwagę, zobaczyć, ja mam czas i z tym czasem mogę coś zrobić. My daliśmy też wam jakiś czas w prezencie. Przyjmijcie ten czas dla nas i dziękujemy za to, że ten czas, te kilka minut nam poświęciliście. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.